Wyprowadzenie policji czy też wojska na ulicę. Donald Tusk ma w tym zakresie doświadczenie.
W Polsce mamy zamach stanu, a Donald Tusk za chwilę może wyprowadzić wojsko na ulicę. Przynajmniej tak zdaje się uważać prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski, były bliski współpracownik Zbigniewa Ziobro. Skierował już nawet zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie. Śledztwem zajmuje się zastępca prokuratora generalnego Michał Ostrowski, mianowany jeszcze za poprzedniej władzy.
Uważam, że jesteśmy blisko sytuacji, kiedy w przeciągu pół roku, roku czasu może dojść do tego, że zostaną wyprowadzone siły zbrojne czy też policja na ulicę, żeby próbować powstrzymać protesty społeczne.
Znaczy Donald Tusk w czarnych okularach ogłosi stan wojenny?
Chciałbym, nie wiem, myślę, że raczej w różowych czy w pomarańczowych, natomiast nie wiem, nie mam, ja nie jestem, oczywiście, obawiam się, ja ale nie wiem kto, ja nie mówię, ja nie wymieniam tutaj nazwisk.
Nie, ale powiedział pan, że obawia się pan, że zostaną wyprowadzone na ulicę wojsko.
Prezesa Trybunału Konstytucyjnego wspiera lider Prawa i Sprawiedliwości. Jarosław Kaczyński stwierdził m.in., że nowa władza jawnie łamie prawo i konstytucję.
Mamy do czynienia ze stanem, w którym w gruncie rzeczy prawo w ogóle przestało obowiązywać. Bo w tym, co robi władza, nie ma już niczego, co jest związane z treścią przepisów. No to są rzeczy, które się dotąd po 1989 roku w Polsce nie zdarzały. I to są rzeczy, które są po prostu zmianą realnie funkcjonującego ustroju naszego państwa. Także ten zarzut jest całkowicie uzasadniony.
Bogdan Święczkowski przekazał, że pod koniec zeszłego miesiąca podpisał 60-stronicowe zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez premiera, ministrów, marszałków Sejmu i Senatu, posłów, senatorów koalicji rządzącej, a także prezesa Rządowego Centrum Legislacji oraz niektórych sędziów i prokuratorów. Jak tłumaczył prezes Trybunału Konstytucyjnego, podejrzani mają od 13 grudnia 2023 roku, czyli od czasu powołania rządu pod wodzą Donalda Tuska, działać w zorganizowanej grupie przestępczej, zmieniać ustrój Polski i uniemożliwiać działanie Trybunału Konstytucyjnego oraz innych organów. Tutaj chodzi m.in. o KRS i Sąd Najwyższy. Bogdan Święczkowski mówił też, że ze względu na wagę zawiadomienia ubiegał się o to, by śledztwo było prowadzone właśnie przez prokuratora Ostrowskiego, który jest zastępcą prokuratora generalnego. Narracja ze strony prezesa Trybunału i szefa największej partii opozycyjnej może brzmieć alarmująco. Jak więc reaguje na to premier? Śmiechem i grą w ping-ponga.
Słuchajcie, Kaczyński mówi, że zrobiliście zamach stanu.
Daj spokój, my tu mamy poważne sprawy, później się tym zajmiemy.
Przypomnijmy, że jakiś czas temu rząd postanowił mocno obciąć budżet Trybunału Konstytucyjnego. Przycięto go o 10,8 miliona złotych, z czego niemal cała ta kwota dotyczy wynagrodzeń czynnych sędziów Trybunału. Profesor Marek Safjan, były prezes Trybunału i były sędzia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w rozmowie z Faktem stwierdził, że stawianie dziś tez o domniemanym zamachu stanu w Polsce jest po prostu niebezpieczne. O tym, co dokładnie powiedział profesor Safjan, mówił w programie Fakt Live szef działu politycznego Faktu.
Ocenia, że wygłaszanie tez o zamachu jest wyraźnie niebezpieczne. Dodaje też, że działania są czynnikiem, który może okazać się poważnie dezorganizujący i wytworzyć w społeczeństwie takie poczucie zagrożenia.
Z kolei minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski w internetowym wpisie wyśmiał zawiadomienie w sprawie zamachu stanu. Polityk napisał na portalu X tak. Mamy drugiego specjalistę od zamachu, równie poważnego. Sikorski nawiązał w ten sposób do postaci Antoniego Macierewicza. Polityk Prawa i Sprawiedliwości wielokrotnie mówił, że pod Smoleńskiem doszło nie do katastrofy, a do zamachu. Politycy koalicji rządzącej wielokrotnie nie dawali mu wiary i nie traktowali Macierewicza poważnie. Doktor habilitowany Mikołaj Małecki, karnista z Uniwersytetu Jagiellońskiego, skomentował w sieci ruch prezesa Trybunału Konstytucyjnego. We wpisie na platformie X napisał: Zamach stanu? Będzie jeden problem. Zamach stanu to zmierzanie do zmiany konstytucyjnego ustroju RP. Tymczasem trwa coś dokładnie odwrotnego. Przywracanie w Polsce konstytucyjnego ustroju. Jeśli więc szukać jakiegoś zamachu stanu, to raczej w okolicach końca 2015 roku, na przykład w TK. Z kolei w rozmowie z Faktem karnista dodał, że z przymrużeniem oka powiem, że rzetelnie przeprowadzone śledztwo trzeba by rozpocząć od końcówki 2015 roku i zastanowić się, czy przez ostatnie 9 lat nie mieliśmy do czynienia ze zmianą konstytucyjnego ustroju państwa. Zaczęło się od ataku na TK, potem krok po kroku trzeba by prześledzić wszystkie działania uderzające w sądownictwo oraz różne instytucje, które stały się wydmuszkami, a nie organami opisanymi w konstytucji. Na zawiadomienie do prokuratury o ewentualnym zamachu stanu zareagował też minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Wierni żołnierze Zbigniewa Ziobry, czyli Bogdan Święczkowski oraz Michał Ostrowski, realizują bardzo konkretne polityczne zadania, skomentował, po czym dodał: Nic nie zatrzyma prokuratury przed działaniami na rzecz obywateli, przed odpowiedzialnością na rzecz społeczeństwa i przed rozliczeniem tych wszystkich nieprawidłowości, które miały miejsce w ciągu ostatnich lat. Prokurator, który prowadzi śledztwo w sprawie domniemanego zamachu stanu, wziął udział w konferencji prasowej. Tak mówił o toczącym się postępowaniu. Nie przesądzam o jego wyniku, natomiast jest to mój obowiązek, żeby w tak niezwykle poważnej sprawie przeprowadzić w sposób spokojny i obiektywny czynności dowodowe, podkreślał.
Pan prokurator generalny, który jest moim bezpośrednim przełożonym, no nie może mi tego śledztwa zabrać, Gdyż to śledztwo dotyczy również jego działań, jak wynika z zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa i złożonych w tej sprawie zeznań.
Po wystąpieniu prokuratora Ostrowskiego, rzeczniczka prokuratora generalnego zwołała swoją konferencję, gdzie usłyszeliśmy m.in., że na chwilę obecną korespondencja o nieznanej oficjalnie treści, która wpłynęła z Trybunału, jest prywatną korespondencją prokuratora Ostrowskiego. Ustaliliśmy, że 3 lutego pracownik TK osobiście przyjechał do siedziby Prokuratury Krajowej, a następnie złożył zamkniętą kopertę w sekretariacie zastępcy prokuratora generalnego Michała Ostrowskiego. Ten fakt przekazania korespondencji został odnotowany przez sekretarkę i to jest stan naszej wiedzy, potwierdzający, że wpłynęła do zastępcy prokuratora generalnego Michała Ostrowskiego jakaś korespondencja z TK. Powiedziała rzeczniczka prokuratora generalnego. Względy formalne dotyczące obiegu dokumentów w prokuraturze sprawiają, że pani rzecznik nie mogła jednoznacznie stwierdzić, na jakiej podstawie przesłuchano już pierwszych świadków, bo sprawa, jak mówi, na razie jest niezarejestrowana. Cała sytuacja jest pewnego rodzaju pokłosiem chaosu w wymiarze sprawiedliwości, o którego spowodowanie oskarżają się politycy obu stron. Obecnie rządzący powołują się na wyroki europejskich trybunałów i nie uznają np. Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego oraz niezależności Trybunału Konstytucyjnego.